Siemanko w kolejnym odcinku kariery Walencją na moim kanale. Drugi sezon, bardzo wam dziękuję za nowe suby. Fajnie było wbić do końca czerwca 1350. Lajkujcie, komentujcie, subskrybujcie. No i na początku już widzicie, że Toulouse wpłaciła kwotę, klauzulę wykupu za Enzo. No i Enzo odejdzie do Francji. Będziemy mieli kolejne 10 milionów do wydania. Zasady macie w opisie, takie małe zasady, nic nadzwyczajnego, ale żebyście wiedzieli, dlaczego kupuję za taką kwotę albo dlaczego wydaję tylko tyle na transfery, jeśli w budżecie mam ponad 160 milionów. No i no co wam mogę powiedzieć? Na karcie społeczności jest post, który możecie mi zadawać pytania do Q&A, które myślę, że pojawią się na 1400 subów, jednak taka dziwna liczba, ale wtedy nagram to Q&A, bo czemu by i nie. No i dobra, pierwszy mój transfer to Gabriel Sara, jest to środkowy pomocnik z Brazylii grający w Norwich City. Na razie się klub nie zgodził na jego transfer, na jego kwotę, ale potem się udało. Staram się kupować takich piłkarzy, którymi jeszcze nigdy nie grałem. W macie kupowałem tej Walencji takich piłkarzy, których <clears throat> sorki, jeszcze możemy rozwinąć, możemy zrobić, żeby byli lepsi. No i właśnie taki Gabriel Sara, który jest naprawdę fajnym piłkarzem, fajną umiejętnością. Zobaczymy, jak się będzie u nas spisywał. O, oczywiście klauzula wykupu musi być. Ja tutaj oferuję 25 milionów. Oni się zgodzili na tą klauzulę, więc naprawdę spoko. No i tutaj dogadaliśmy już koszt, dalsze rzeczy. No i mamy pierwszy transfer w tym okienku. W ostatnim dwa odcinki temu już dokonałem kilku transferów na ten sezon. Tutaj rozpocząłem od Gabriela Sara. Za to, że awansowałem do Ligi Mistrzów, mogę z budżetu wydać 40 milionów. No i każde dodatkowe miliony to już za sprzedaż piłkarza. Sprzedałem Enzo za 20 milionów, to 10 milionów z tego transferu mogę wydać. No i dobra, mamy kolejnego pomocnika. Tak naprawdę trzech pomocników kupiłem. Torrente jest taki SO, SPD, więc też jest spoko. Kupiłem sobie właśnie teraz Sarę. W ostatnim odcinku przedstawiony był ten Bilaj, El Hanui, no i Koreańczyka kupiłem, Hong Kong coś tam pewnie. Więc naprawdę środek pola mam fajnie obstawiony. Tutaj zobaczmy jeszcze na cele. Ta Liga Mistrzów przecież awansowaliśmy. No i dobra, w ogóle Ekstraklasa widzę, że lubi kupować moich piłkarzy, Hiszpanów, moich juniorów. Sprzedajemy Gustavo Verę właśnie do Warty Poznań, skąd on mi tyle pieniążków. Tutaj Christas Avila odchodzi chyba, nie wiem co to za klub, skąd, Arad. No jakiś nie jest to jakaś Ameryka Południowa, ale kolejny junior. Sprzedaję tych juniorów, którymi nie widzę przyszłości. Tu kolejny Bruno Alvarez jest wypożyczony do Ibizy, nasz prawy obrońca. Niech gra się rozwija.
Może w przyszłości będzie grał w pierwszym klubie. I kolejne odejście, kolejny transfer. Dario Serra do Piasta Gliwice za 1 200 000. Skąd Piast na to wziął pieniążki? Nie mam pojęcia, ale naprawdę kolejny piłkarz nasz do Ekstraklasy. Alejandro Cantero z Levante zostaje naszym kolejnym piłkarzem. Jest to napastnik, który może grać również jako skrzydłowy, jest bardzo szybki i trochę będzie innym napastnikiem niż Ivan Azon czy Hugo Duro, więc też nam się przyda taki transfer. No i co wam mogę powiedzieć, nie wiem co, ale tutaj widzimy, że z Levante ciężko się negocjowało, ale fajnie, że go kupujemy. Miałem na celowniku innego piłkarza, ale stwierdziłem, dobra, kupuję już takich piłkarzy do rozwijania, zobaczymy, jak oni się będą rozwijać. Nie szaleję tutaj z tymi transferami, choć jeden transfer zaszalałem, to naprawdę, no ale mogłem wydać sobie pieniążki, to wydamy. Alejandro Cantero w naszym składzie, 3 miliony 600 musieliśmy wydać na jego transfer, 88 tempa, więc to jest naprawdę szybki piłkarz, a w końcu chciałem mieć też szybkiego piłkarza. Victor Gomez to będzie nasz kolejny prawy obrońca. Na razie mamy młodego Iwana Fresnedę, a Victor Gomez będzie piłkarzem do rywalizacji, do rotacji. I ja chcę mieć trochę szeroką kadrę, choć wiem, że to nie zawsze jest dobry pomysł mieć za szeroką kadrę, bo ktoś nie będzie grał, ktoś będzie marudził. No ale zobaczymy, może będziemy też się pozbywać tych piłkarzy. Mają klauzulę, kto wie, dostanę klauzulę i elo, tak naprawdę nic nie możemy tym zrobić. No ale gramy w Lidze Mistrzów, gramy w Lidze, w Pucharze Króla, a chciałbym w tej Lidze Mistrzów się nie skompromitować, najwyżej spaść do Ligi Europy i wygrać Ligę Europy. A w Lidze no zobaczymy, jak nam pójdzie ta liga w tym sezonie. Na razie transferiki. Ten Czok chciałem go bardzo, ale go nie kupiłem. No i tutaj taka bomba transferowa, miałem około 30 milionów do wydania jeszcze. To więc stwierdziłem, że chcę prawego pomocnika Alan Velasco. Tutaj zaoferowałem Guerrero, ale oni nie chcą i chcą za dużo. No ja tu mogę przeznaczyć maksymalnie 30 milionów na ten transfer. Więc no poszedłem do FC Dallas, dam wam 30. No i Alan Velasco, bardzo utalentowany argentyński skrzydłowy. No Gianluca Prestiani rok temu, teraz Velasco. Zaraz zrobimy jakąś taką małą tą kolonię Argentyńczyków. Chciałem mu dać klauzulę 80 milionów, oni 71 800. No tak stwierdziłem, to 72. No i 72 i ta dyszka, niech będzie Alan Velasco, no ktoś płaci taką klauzulę, to odejdzie. I witamy. Nowa gwiazda, kto wie, na pewno huczna prezentacja, tutaj przywitanie z Gają i z Paulistą z numerem 7 Alan Velasco będzie grał w naszym składzie, lewoskrzydłowy, bardzo duży transfer Walencji, no najwyższy w ostatnich latach. No i zobaczymy, czy był warty te 30 milionów. Był jeszcze na moim celowniku Thiago Almada, którego bardzo lubię, jestem mega fan tego piłkarza. Jestem ciekawy, kiedy Argentyńczyk trafi do Europy z MLS. No ale Alan był tańszy i to o wiele. Doskonała okazja według FIFA, więc spoko, jak oni tak mówią, to ja się cieszę. 80 overalla.
Jednak nie Lino. Lino nie wraca do nas. Stwierdziłem, że ja chcę jednak kogoś innego. I Alan Velasco jest takim ostatnim na ten moment transferem. Bo nie wiem, czy jeszcze jakiś transfer dokonam w kolejnym odcinku. A tu jeszcze tak, ktoś mi napisał, że nie mam... Jak to było? No już nie wiem. Ale nie pamiętam, że nie, no, że nie kupię Polaka. Więc dobra, kupuję Kacpera Tobiasza. Będzie naszym rezerwowym bramkarzem. I nie mam odwagi chyba kupić Polaka. No dobra, to kupuję bramkarza. Jolo, nikogo z pomocy, nikogo z ataku. No zobaczymy, może go wypożyczę, więc kupiłem Polaka, proszę bardzo. I co? Łyso wam teraz? No. <laughs> Tutaj negocjujemy z Kacprem. Na pewno stanie szansę w jakimś pucharze króla, myślę, czemu by nie. Może w La Liga nawet. No zobaczymy, jak się będzie ogólnie rozwijał Kacper Tobiasz z Legii Warszawa, wielkiego klubu. No i dobra, jeden zagraniczny piłkarz kupiony z Polski. Jestem ciekawy. Wiem, że miała być kariera Legią. Może jeszcze będzie w tej chwili kariera Legią, jeśli będzie czas. Esteban Caballero, kolejny junior odchodzi. Nie wiążę z nim przyszłości. Tak naprawdę z Tomą i Jesusem Prieto. Tutaj fajna oferta się trafiło. Robert Navarro do wypożyczenia do Realu Oviedo. Stwierdziłem, że to jest dobry pomysł, by Navarro się rozwijał na wypożyczeniu. Może też takich innych piłkarzy. Jesusa Prieto myślę, żeby go wypożyczyć, bo myślę, że trochę Prieto się marnuje u nas. Jednak ma duży talent, a za dużo nie daje mu szansy gry, choć staram się. Więc myślę, że Prieto zostanie kolejnym piłkarzem, który zostanie wypożyczony, ale już raczej w zimie. Grałem pierwszy mecz w tym sezonie z Rayo Vallecano, już junior Toma, grając drugi sezon, dośrodkowanie w pole karne do Azona i Ivan Azon. To będzie czołg tego sezonu. Zobaczycie, że Ivan Azon to będzie piłkarz, za którego dostaniemy grube biliony, kluby będą się biły. Druga połowa, tutaj Jose Gaja otrzymuje piłkę od Velasco. Jose Gaja wchodzi w pole karne, nasz kapitan, lewa noga, ale niestety nie ma gola. Świetna interwencja bramkarza rywali. Rayo. Raul de Tomas do Jesse'ego Lingarda, no proszę Lingard, tutaj Chavarria, Chavarria, de Tomas, Chavarria, ale Mamardashvili jest w formie. Daje ogólnie radę. Dośrodkowanie Rayo, tutaj Almeida wygrywa pojedynek, Ivan Azon podaje piłkę do Alana Velasco, Alan Velasco idzie sam na prawą stronę się przenosi, Alan Velasco, Velasco, prawa strona boiska, Argentyńczyk do Musacha, Musach z główki, ale świetna interwencja rywala. Niestety nie ma drugiej bramki, ale skromnie pokonujemy Rayo Vallecano w pierwszym meczu 1-0. Ivan Azon strzela gola. Nie chciałbym go stracić, bo tak mi się kurde zajebiście gra tym piłkarzem.
A jednych zajebiście to przekleństwo, dla drugich nie. Staram się nie używać takich słów, żeby nie było, być kulturalnym. Robert Navarro idzie na rok do Real Oviedo i tam moim zdaniem może się fajnie rozwinąć, wrócić na trzeci sezon, w którym zniszczymy wszystko. Jorge Sainz. Tak naprawdę w tym sezonie chciałbym się utrzymać w top 4. Jeśli uda się powalczyć o La Ligę Mistrzostwo, to powalczymy. Wiem, że mam skład taki, no nie na mistrzostwo, no ale to jest FIFA. Grając na Ultimate Amateur to można wszystko osiągnąć. No i dobra, gramy kolejny mecz z Sevillą. W ogóle klub jest dobrze prowadzony, kupuje piłkarzy, którymi się fajnie gra, to jest szansa na dużo. I tutaj widzicie, że Alan Velasco wykorzystał błąd naszych rywali, strzela gola. Alan Żelazko, Alan Żelazko, nie Velasco, tylko Żelazko, ale naprawdę ta gra w obronie Sewilli to była fatalna. No i Argentyńczyk miał tyle miejsca, że strzelił gola. Kolejna akcja, tutaj Hong podaje do Azona, piłka zwrotna do Hiszpana, a ten strzela gola na 2-0. Więc dziewiąta minuta, już z Sewillą 2-0 prowadzimy. Niesamowicie jak gramy. Akcja Sewilli, Castellanos do Ocamposa, Ocampos! No ale oczywiście jest na bramce gruziński golkiper, który broni wszystko. Kolejna akcja, Almeida do Alana Velasco, Velasco, co zrobi Argentyńczyk do środka, do Iwana Azona, Iwan Azon, lewa noga, bang, 3-0. No niszczymy tą Sewillę, a jest dopiero 20 minuta. Gdzie jesteście, hejterzy? No właśnie. Rozpoczynamy od bramki, Fresneda podaje do Nusy, Nusa, Nusa, szybki jest w ogóle ten Nusa, fajny piłkarz. W ogóle myślę, że w nowej EA Sport FC nagramy jakąś karierę klubem z Belgii. To jest świetne dośrodkowanie i zobaczcie, że Iwan Azon był kompletnie niepilnowany i 4-0. No z klubem z Belgii chcę nagrać karierę, wam powiem. Może nawet aktualnym mistrzem, bo to, co się działo w ostatniej kolejce w Belgii, to było coś niesamowitego. Zobaczcie sobie, jeśli nie wiecie, o co chodzi. Może właśnie takim mistrzem aktualnym z Belgii, który czekał to mistrzostwo tyle lat, czemu by nie? No wiem, że wygrali mistrzostwo teraz, ale zbudować taką mocną tą drużynę. Dużo zawsze jest planów, ale zawsze realizacji czasu jest mało. No prowadziłem 4-1 tutaj Cantero, nasz nowy piłkarz, wchodzi w pole karne i strzela swoją bramkę w debiucie. No jest 5-1. Gromimy Sevillę na ich stadionie. Jestem zdziwiony, jak mi się fantastycznie gra tą drużyną. Po prostu buduję drużynę pod siebie, żeby mi się dobrze grało i potem te mistrzostwa tak lecą, ja wiem. Tylko w Monachium się nie udało zdobyć mistrzostwa. Może bym zdobył, jakbym został jeszcze na piąty sezon, ale stwierdziłem, że już nie ma sensu pchania się. I ogólnie 5-1 stwierdziłem, że symuluję ten mecz do końca i jolo, wygraliśmy 2-5, tutaj Castellanos jeszcze strzelił gola. No ale dobra, Kramaric, ja tę bramkę Kramaric nie pokazałem, dobra. No ale mamy dobry początek sezonu, jeszcze jedno spotkanie w tym meczu, następny odcinek w Walencji, myślę, że pojawi się w piątek. Nie wiem, czy to w czwartek wrzucę, raczej nie.
No i Nathan Green do Radomiaka. No widzicie, że nasi juniorzy chętnie idą do Polski. Polskie kluby wykupują. Daniel Rojas na wypożyczenie do Rumunii. No dobrze, Rojas, bye bye, Celulite. I kolejne spotkanie gramy z Gironą. Widzicie, trochę jest zmian. Mamy Billa, mamy Torrente, Paco, naszego nowego obrońcę, Vasqueza i Gomeza. No i rozpoczynamy. Gianluca Prestiani, młody Argentyńczyk, holuje piłeczkę, siebie odwraca, holuje ją dalej, podaje do Tomy, Toma podaje do Azona. Iwan Azon wchodzi w pole karne, strzela lewą nogą, pokonuje bramkarza rywali 1-0. Iwan Azon. Ja go sprzedam za grube miliony. Kolejna akcja, tym razem Girona wija do Stuaniego, Christian Stuani i na szczęście Mamardashvili to broni. Było blisko remisu. Znowu akcja naszych rywali Girona, Alex Garcia, Stuani, Stuani w polu karnym, ale na szczęście obok bramki naszego golkipera. Druga połowa, Gianluca Prestiani postanowił wykorzystać to, że jest bardzo szybkim piłkarzem, ale tutaj Souza nie daje za wygraną, ale Prestiani schodzi do środka, podaje do Bila, no i Bilal El Hanus chyba, strzela gola na 2-0, kapitalne uderzenie Marokańczyka, nowy piłkarz. No właśnie starałem się kupować takich piłkarzy, wiecie, których jeszcze nie grałem. No Velasco to trochę jest znany moim zdaniem, ale taki Cantero? Nie. Bilaj? Nie. Ten Hong, Hyung Seong <clears throat> też nie. Nusa to tam trochę znany. Ten Torrente mniej. Ja naprawdę myślę, że to nie są złe transfery. Tutaj Stuani strzela gola niestety na 2-1. Ale no to nie zmienia wyniku meczu, bo ogólnie ten mecz był nasz. Tutaj jeszcze Hong podaje do Nusy, a Nusa wbiega w pole karne, mógł podać, uderzył, no i wygrywamy to spotkanie 3-1. Pogrom. Nie, może nie pogrom, ale mamy naprawdę kapitalny początek sezonu Walencji. No tamten sezon też się dobrze rozpoczął ogólnie, ale ten rozpoczyna się kapitalnie. Już Was zapraszam na piątkowy odcinek. Wysłałem skauta do Polski, ale na razie jest lipa. Mamy Kubę Wawrzyniaka. Kurde, Kuba Wawrzyniak, czemu go nie wziąłem? Ale na razie jest lipa ogólnie. A drugiego wysłałem do Portugalii. No zobaczymy jakichś nowych juniorów. Jakiegoś Polaka takiego. Wow. Na kompozycję. Oj, przepraszam, na jaką pozycję nie wiem. Ale jesteśmy jedynym klubem z kompletem punktów. W Lidze Mistrzów zagramy z PSG, Interem i Dynamo Kijów, więc warto zdobyć 6 punktów z Dynamo Kijów, mieć szansę awansować dalej. Jeśli chodzi o mój zespół, no to jeśli chodzi o ten fantastyczny zespół, Carmona na wypożyczeniu się nad rozbija. No i Ivan Azon świetnie wchodzi w sezon, 5 goli w 3 meczach. No Velasco na razie spoko, pomału do przodu. Zobaczymy, jak to będzie dalej, ale naprawdę Azon jest genialny. To tyle w tym odcinku. Bardzo Wam dziękuję za komentarze, subskrypcje, lajki pod tym filmem. Narka, piątka.